W imieniu organizatorów obchodów dziewięćdziesiątej siódmej rocznicy odzyskania niepodległości, wojewody kujawsko-pomorskiego pani Ewy Mes, marszałka województwa kujawsko-pomorskiego pana Piotra Całbeckiego, prezydenta Bydgoszczy pana Rafała Bruskiego oraz szefa Inspektoratu Wsparcia Sił Zbrojnych, dowódcy garnizonu Bydgoszcz generała broni Edwarda Gruszki, mam zaszczyt przywitać wszystkich uczestników dzisiejszych uroczystości.
Wasza Ekscelencjo, Państwo parlamentarzyści, Panie Marszałku, Panie Prezydencie, Panie generale, żołnierze i kombatanci, mieszkańcy Bydgoszczy i województwa kujawsko-pomorskiego. Witam wszystkich serdecznie w dniu najważniejszego dla nas Polaków święta, Narodowego Święta Niepodległości. To święto jest nie tylko najważniejsze, ale i bardzo radosne. Świętujemy dzisiaj dziewięćdziesiątą siódmą rocznicę odzyskania niepodległości, która jest największym darem dla każdego narodu. Wolność, niepodległość, własne państwo. Kto nie szalał z radości w tym czasie z całym narodem, ten nie dozna w swoim życiu największej radości. Tak przeżywali te piękne i ważne dni nasi rodacy w listopadzie w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Ludzie wychodzili z domu, śmiali się i krzyczeli z radości, że są już u siebie, we własnym domu, we własnej ojczyźnie. Byli nie tylko radośni, ale i dumni, że po latach zaborów zwyciężyły siła ducha i gorąca wiara Polaków w odzyskanie wolności. Panie i panowie, to wielka radość, tę wielką radość i dumę z niepodległego państwa dzielimy dzisiaj z naszymi rodakami sprzed lat. Podobnie jak oni, wiemy, że nie ma nic ważniejszego od bycia narodem niezależnym i świadomym swojej wartości i praw. Rzeczy najważniejsze mają najwyższą cenę. Zapłacili ją ci, którzy przez całe pokolenia mówili i śpiewali. Ku Polsce idziemy i sen się spełni wyśnia-, wyśniony. Oddajemy im dzisiaj należny szacunek, wdzięczność za wielki dar wolności i niepodległości. Szanowni Państwo, odrodzenie się niepodległej Polski wymagało okazania jej miłości szczególnej. Jak to określił wielki patron dwa tysiące piętnastego roku w naszym województwie, święty Jan Paweł drugi. Dzisiaj także mamy wiele okazji i możliwości, aby tę miłość do ojczyzny okazywać w różnych sytuacjach i na różne sposoby. Zawsze też będą nam towarzyszyć, tak jak dzisiaj, radość i duma, ponieważ także dzisiejsze pokolenie Polaków może powiedzieć o sobie. Legiony Polskie, wszak Polska to my. To poczucie wspólnoty i łączących nas więzi pozostaje bezcenne dla całego społeczeństwa i także, w co głęboko wierzę, dla każdego z nas z osobna.
Szanowni Państwo, być patriotą i kochać swoją ojczyznę to znaczy dzisiaj cieszyć się z jej osiągnięć, być dumnym z tego, jaką rangę i miejsce zajęła wśród wolnych i demokratycznych państw Europy, doceniać wspaniałą tradycję i kulturę, szanować to wszystko, co jest naszym wspólnym dorobkiem. Nie zapominać, że największe sukcesy, także w walce o niepodległość, osiągaliśmy wtedy, kiedy potrafiliśmy jednoczyć się wokół tego, co nas łączy. Panie i panowie, w tym pięknym dniu Narodowego Święta Niepodległości, Niepodległości cieszmy się, że razem tworzymy demokratyczne państwo. Razem też sprostaliśmy wielu trudnym wyzwaniom, zarówno politycznym, jak i ekonomicznym. Niech zatem raduje się serce, raduje się dusza. Życzę wszystkim radosnego świętowania niepodległości naszej ukochanej ojczyzny. Wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku przyszła upragniona wolność. Po stu dwudziestu trzech latach niewoli Polska odzyskała niepodległość. Naród mógł powiedzieć, parafrazując wieszcza, że oto powrócił cudem na ojczyzny łono. Czyżby? Czy w tych sformułowaniach nie zawiera się pewien skrót myślowy, uproszczenie któremu ulegamy w chwilach patriotycznego uniesienia? Proces odzyskiwania niepodległości trwał długo, choć rzeczywiście w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku było już wiadomo, że Polska wróci na mapę Europy. Tu w Bydgoszczy musieliśmy jednak czekać na tę wyśnioną Polskę jeszcze czternaście długich miesięcy, nim dwudziestego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku do miasta weszły pierwsze polskie oddziały z ułanami prowadzonymi przez generała Józefa Dowbora-Muśnickiego. Na bydgoskim Starym Rynku witał ich doktor Jan Biziel, lekarz, społecznik i wybitny działacz niepodległościowy. Aspiracje niepodległościowe wspierali członkowie Towarzystwa Gimnastycznego Sokół. Nowe oblicze naszego miasta kształtowali wówczas tacy ludzie jak mecenas Jan Maciaszek, komisarz generalny rządu Rzeczypospolitej na Bydgoszcz, potem Bernard Śliwiński, jej pierwszy prezydent, Józef Bronikowski, inżynier hydrotechnik, który budował nowy kanał bydgoski, czy wreszcie Leon Barciszewski, ostatni przed wojną prezydent Bydgoszczy, za którego czasów ukończono szpital na Bielawach i elektrownię na Jachcicach, zamordowany jak tysiące innych bydgoszczan przez hitlerowskiego okupanta.
Ale lata pracy tych ludzi, a potem często ofiara życia, nie poszły na marne. Ich dzieło i walkę kontynuowali żołnierze podziemia niepodległościowego, a później także działacze demokratycznej opozycji w P R L-u. Bo niepodległa ojczyzna powstała, a potem przetrwała dzięki wysiłkowi wielu ludzi i wielu środowisk. Zarówno dzięki dalekowzrocznej myśli politycznej i dyplomatycznym zabiegom, jak i dzięki czynowi zbrojnemu i poświęceniu tych wszystkich Polaków, którzy dla niej gotowi byli swe rzucić życie w ofierze na stos. Kiedy więc dziś wracam myślą do tamtych chwil sprzed dziewięćdziesięciu siedmiu lat, to nie wspominam poranka osiemnastego, dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, gdy o siódmej rano na warszawski dworzec wjechał nieplanowany w żadnym rozkładzie jazdy pociąg z Magdeburga. Ten skład miał tylko jeden wagon z czterema pasażerami, wśród których był komendant. Nie czekały na niego tłumy. Jego przyjazd był zupełnym zaskoczeniem. Ja wolę wspominać ów wielki zbiorowy wysiłek, determinację i poświęcenie polskiego żołnierza na przedpolach Warszawy oraz tę niezwykłą jasność przesłania, które jednoczyło wówczas wszystkie środowiska polityczne, a które sprawiło, że zapomniało się o rzeczach i ludziach małych, o sprawach i utarczkach codziennych, które stawały na drodze do wielkiego celu, a myśl biegła po szlakach dziejowych, sięgała w odległą przyszłość, szukała odpowiedzi na zagadnienia przyszłego bytu państwa i narodu. Dlatego dzisiaj, w dniu Narodowego Święta Niepodległości, życzę nam wszystkim, całej naszej kujawsko-pomorskiej wspólnocie, by pamiętać o przeszłości, y, która wzmocniła naszą odpowiedzialność za losy ojczyzny, za jej przyszłość i powodzenie, za demokratyczne swobody i poszanowanie praw jednostki, za tę wolność, która jest spuścizną naszych ojców i dziedzictwem, które winniśmy przekazać naszym dzieciom i wnukom. Bo jak mówił Roman Dmowski, Polska nie jest własnością tego czy innego Polaka, tego czy innego obozu, ani nawet jednego pokolenia. Należy ona do całego łańcucha pokoleń wszystkich tych, którzy byli i będą. Radujmy się dzisiaj świętem niepodległości.
Szanowne panie, szanowni panowie, bydgoszczanie i goście Bydgoszczy, drodzy weterani z kawalerami Orderu Virtuti Militari na czele. Taki dzień jak dzisiaj, taka rocznica jak dzisiaj sprzyja stawianiu pytań.
Co by było, gdyby nie postawa Polaków w trakcie stu dwudziestotrzyletniej niewoli? Co by było, gdyby nie wielka wola wolności, gdyby nie świadomość naszych przodków, że w narodzie polskim są wartości, których żadna broń zniszczyć nie może. Nie może stłumić żaden zabór, obóz czy więzienie. Co by było, gdyby nie czynny udział polskiej ludności Bydgoszczy w Powstaniu Wielkopolskim? Wiele pytań, a tylko dwie odpowiedzi. Nie byłoby Polski, nie byłoby polskiej Bydgoszczy. jedenastego listopada to dla każdego Polaka dzień bardzo szczególny. Dzień zwycięstwa w boju o niepodległą Polskę, o którą nasi przodkowie walczyli, poświęcając swoje marzenia, plany, często własne życie. To wielka ofiara poniesiona przez pokolenia przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku każe nam odważnie zadać jeszcze jedno pytanie. Czy potrafimy dobrze korzystać z wolności, którą mamy za darmo, ponieważ bohaterowie zaborów i wojen zapłacili za nią już najwyższą cenę? Odpowiedzieć trudniej niż na dwa, trzy poprzednie pytania. Ale to dobrze, bo ta refleksja na większe zaangażowanie, to refleksję, bo na refleksję, na większe zaangażowanie w sprawy swojej ojczyzny nigdy nie jest za późno. Trzeba tylko odważnie pytać. A odpowiedzi najlepiej udzielać własnym życiem, obywatelską postawą i dobrymi nadziejami, decyzjami. Wielkie dobra natury, eksploatowane bezmyślnie i zachłannie, szybko się kończą. Podobnie jak z dobrami materialnymi. Wolność jako społeczne, cywilizacyjne i duchowe dobro podlega tym samym zasadom. Niech więc drogi wolności, które doprowadziły nas do najwyższych standardów demokracji, będą nadal gwarantem stabilnego państwa, znaczącego w Europie i cenionego w świecie. Niech drogi wolności, które każdemu Polakowi pozwoliły decydować o własnej tożsamości i przyszłości, sprzyjają codziennej radości, patriotycznej dumie i osobistemu spełnieniu. Tego życzę nam wszystkim dzisiaj najbardziej. Dziękuję bardzo.
Dzisiejsze święto jest doskonałą okazją do uhonorowania tych obywateli, którzy swoją pracą i działalnością społeczną przyczynili się do przemian demokratycznych w Polsce. Respektowania praw człowieka w Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej Krzyżem Wolności i Solidarności odznaczeni zostają: pośmiertnie pan Piotr Bartoszcze. Odznaczenie odbierze pani Wiesława Grzyszkowiak.
Bardzo mi miło, że raz spotykaliśmy. Cieszę się bardzo. Zawsze chciałam
Pan Robert Ziemkiewicz.
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam Krzyż Wolności i Solidarności. Gratuluję tego pięknego odznaczenia. Dziękuję za to.
Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Zabezpiecz! Broń!
Pomału, pomału. Jeszcze kawałek. Zaczekajcie, ja położę i się oddamy honory. Zaczekajcie. Tak. Tak. Honory oddajemy. Salutujesz.
Salutujesz.
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Krzyż Wolności i Solidarności. Dziękuję za wszystko, dziękuję za tę wolną ojczyznę. Życzę zdrówka, wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, zakończyły się oficjalne obchody Narodowego Święta Niepodległości. Dziękujemy wszystkim za przybycie. Szczególnie serdecznie dziękujemy dowództwu i żołnierzom Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej uczestniczącym w dzisiejszej uroczystości. Dziękujemy Orkiestrze Wojskowej, harcerzom z Bydgoskiego Związku Drużyn Harcerzy Związku Harcerstwa Rzeczypospolitej i Związku Harcerstwa Polskiego za pomoc w organizacji święta. Bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim bydgoszczanom i mieszkańcom województwa kujawsko-pomorskiego, którzy z nami wspólnie świętowali na Placu Wolności.